Witajcie, przyjaciele Wilczka.
Ej, to moja kwestia, nagraj kamerę. No, to witajcie, przyjaciele Wilczka. Już poznaliście Yaasmine, a my jesteśmy na pierwszym tegorocznym spacerze. Witajcie w Wilczym Grodzie w Kłecku. Pozwiedzamy sobie malownicze wielkopolskie miasteczko niedaleko Gniezna, więc chodźmy. Au! Znaleźliśmy wilczy akcent w Kłecku. Otóż znajduje się tutaj dziewiąty szczep wilcza wataha, która 2 lata temu już obchodziła 18 urodziny. Au! Wchodzimy już powoli do nieczynnej stacji kolejowej w Kłecku. Kończymy naszą pierwszą część dzisiejszego wyjazdu poza miasto. A jeszcze podjedziemy sobie do Kiszkowa. Tak, do wsi gminnej, w której też myślę, że dużo ciekawych rzeczy będzie do zobaczenia. Więc widzimy się w Kiszkowie. Au! Witamy ponownie, przyjaciele Wilczka. Jesteśmy na rynku w Kiszkowie, malowniczej wsi gminnej, położonej na Pojezierzu Gnieźnieńskim, niedaleko Kłecka, w którym byliśmy przed chwilą. A teraz sobie zrobimy naprawdę krótki spacer po mieścinie. Zobaczymy drewniany kościółek. Także bądźcie z nami. Au!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell.
No to zobaczyliście piękny drewniany kościółek w Kiszkowie. A nie wiem, czy wiecie, ale Kiszkowo również z czego innego słynie. A opowiem wam o tym Yaasmine.
Okej, no to pewnie kojarzycie takie powiedzenie, że ślusarz zawinił, a zabili kowala, prawda? No i właśnie to powiedzonko jest oparte na zdarzeniach, które wydarzyły się w czasach, kiedy Kiszkowo jeszcze było miastem. No i faktycznie ślusarz dopuścił się zbrodni, no ale w mieście miasto posiadało wtedy dwóch kowali, jednego ślusarza, no i jakby szkoda było pozbyć się ślusarza, więc skazany został kowal. No i tak to mniej więcej wyglądała ta historia.
No i takim miłym akcentem dochodzimy powoli z powrotem do rynku w Kiszkowie. Zrobiliśmy sobie naprawdę bardzo krótki spacerek. Zobaczyliśmy dwa kościółki. I teraz kończymy nasz pierwszy tegoroczny spacer po Wilczych Grodach. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. Na pewno będzie więcej takich wyjazdów krótkich po wielkopolskich mieścinach, miasteczkach, miastach i nie tylko. Więc do zobaczenia na szlaku. Au! Au! Au!